Okej, ta sama sytuacja, czy uderza jedną, tak? Hop, zablokowałem, złapałem, uderza drugą. Hop, zablokowałem, ale równie dobrze poza rzutu przez biodro mogę pójść tutaj, czyli wchodzę ciasno w niego, wyłapując go tutaj za głowę, tak? Tutaj go ściągając sobie najlepiej do tyłu, tak? Wszystko oczywiście w walce będzie się działo dynamicznie, więc te moje wejście tym ciałem też tak samo tym barkiem muszę zrobić bardzo szybko, bo jak to zrobię powoli, no to on mi się zdąży obniżyć ciałem, skontrolować, tak? Biodra w sumie do tyłu już będzie po fakcie, nie? Czyli jeszcze raz, uderza raz, uderza dwa, łapię tu, łapię tu, wchodzę tu, tak? Jeszcze raz, uderza tu, czekaj, powoli, uderza, tak, tu, łapię sobie tak jak przedtem, tak? Chcę iść po ten rzut, on uderza drugi, hop, blokuję, już w tym momencie nie daje się uderzyć i teraz wchodzę, zobaczcie, moje nogi idą w ten sposób i głowa, żeby głowa poszła tu, a bark szedł w jego bark, tak, tu, hop. Moja noga na linii jego nóg, jego ciało staram się maksymalnie wychylić do tyłu. Teraz co robię dalej? Moja noga tylna robi zamach mocno do tyłu, żeby tu zgięciem kolanowym wjechać w jego zgięcie kolanowe. I tu teraz robię rzut, tak? Oczywiście ręka znowu zostaje w kontroli i dalej mogę kontynuować, tak? Kawałek dalej? No teraz. Uderza raz, łapie. Uderza dwa, blokuję. Wchodzę w jego ciało, łapię go za plecy, tę rękę trzymam. Noga wysoko, w jego zgięcie kolanowe i tu teraz, tak, wycinam. Jeszcze raz. Raz, łapię, uderza dwa. Wchodzę i teraz robię rzut. Jeszcze raz. Próbujemy. Raz, dwa, trzy, raz.